Hej, nie wiem, czy wyraźnie mnie widać, ale my tutaj jesteśmy na placu, w którym wczoraj był tutaj jeszcze staw. Dokładnie w tym miejscu był staw. A oto te dwie kopary. Odsłonę sobie troszeczkę. O, no, jestem. Nie wiem, czy mnie widać dobrze. Nagrywam to telefonem. I ta kopara. I ta wczoraj były w akcji. I dwie, i dwie, i dwie ciężarówki. Wejdę sobie może tutaj do koparki. Tutaj babcia ze stodołą jest, ale to nic. Tak w środku wygląda. Tutaj takie coś. Tył. Tam jest druga, do której zaraz pójdziemy. Ale to zaraz. Teraz muszę po tym zejść. I teraz zeskoczyć. Potężne maszyny. Łycha. Nie wiem, jaka to koparka. Tutaj druga, do której zaraz wyjdziemy. Znaczy nie wyjdziemy. Nie mogę wam pokazać <clears throat> z bliska. No bo... Dobra. Teraz idziemy na staw. Ja zrobię cięcie i zaraz się spotykamy. No tutaj jest ten staw. O! Tutaj wykopali takie jezioro. Trochę tak nietypowo. Tutaj zostawili ślad. Tutaj. I tutaj o tak około. O. To by było na tyle. Zobaczymy się zaraz, gdzie. Patrzcie na tą wyrytą trawę. Patrzcie na wyrytą trawę.
No. Widzimy się w następnym gorszym miejscu. Widzimy się ponownie po to tym miejscu, gdzie kopary chodziły. Tutaj chodziły kopary. I ciężarówki, które przywiozły piach z tamtej chały widzieliście. Witam się z wami ponownie po to tym miejscu przed tą koparką. I chciałbym się dzisiaj z wami bardzo serdecznie pożegnać i do następnego vloga. Narka ludzie!